Rozmowy Elki. Dyskusje, opinie, komentarze. Codziennie o dziesiątej piętnaście na antenie Radia Elka.
Witam Państwa serdecznie, witam moich gości, panowie Krzysztof Benedykt Piwoński, szef struktur leszczyńskich miejsko-powiatowych Platformy Obywatelskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu. Dzień dobry Panu.
I szef leszczyńskich struktur PiSu, pan Sławomir Szczot. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Czyli dwie strony e, świeżo po rozwodzie, który to rozwód zapadł w czwartek. Rozwód z orzekaniem o winy czy bez orzekania o winy?
Też jeszcze nie zapadł, bo, bo ja powiedziałem, że złożę rekomendację dla struktur miejskich Prawa i Sprawiedliwości rozwiązania umowy, wypowiedzenia tej umowy.
Ale szefem struktur jest pan przy okazji, w związku z tym pan sam sobie zarekomenduje.
Tak, ale jest, nie, jest pięcioosobowy zarząd, także tutaj demokratycznie pod, będzie podejmowana ta decyzja. No i wykażę.
Ale oświadczenie zostało złożone, że nie ma koalicji, bo to i tamto, także znaczy wizerunek został przedstawiony jednoznacznie.
No, wizerunek Platformy został przedstawiony przez PiS.
Wizerunek PiSu został przedstawiony, w jaki sposób widzi tę koalicję i zrobiono to bardzo nieładnie, ale myślę, że celowo, z rozmysłem i z jakimś tam swoim, jak to pan przewodniczący od początku realizuje, zamyślonym, zamyślonym planem, bo koalicja e, zawiązana na początku e, porozumieniem, mniej czy bardziej konkretnym, może zbyt bardzo rozbudowanym w szczegółach, była dla nas dokumentem wiążącym, czteroletnim, rozłożoną na czteroletnią praktykę i na czteroletnie działanie, gdzie są dosyć wyraźne zapisy, że mamy się w sprawach strategicznych konsultować, że mamy być partnerami. I też był taki święty zapis, który warto przeczytać do końca, że wszystko to będziemy robić swoje, wasze i nasze działania wynikające z tego partnerstwa i z tej koalicji w zależności od możliwości budżetowych.
Są takie zapisy?
Tak, są oczywiście takie zapisy o możliwości prawnych, o możliwości prawnych, budżetowych i konsultacjach z specjalistami. Więc jeśli chodzi o, znaczy tak, nie było oczywiście żadnego zamysłu. Myśmy byli bardzo lojalnym koalicjantem przez dwa lata. Nie było ani jednego przypadku, w którym byłaby sytuacja taka, że coś ustaliliśmy i my działamy inaczej.
Znaczy, ale na, na czym ta lojalność miała polegać? Bo te, te, tego nie...
Nigdy tak nie było. Czyli ustalamy, że głosujemy tak i tak, prawda?
No, przykład, przykład jakiś.
No nie wiem, no Zagłosujemy za jakimś konkretnym projektem uchwały i myśmy głosowali, prawda? Więc to, to, to yy, poza tym jak Platforma Obywatelska zgłaszała jakieś projekty, swoich, swoje pomysły, projekty i tak dalej, w zasadzie w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach myśmy te projekty wspierali i to jest fakt.
Znaczy, ja tutaj nie chcę i nie mogę i nie będę y, mówił, bo na to nie mam, y, ja osobiście y, takich y, uprawnień, żeby mówić o poszczególnych elementach y, czy budżetu, czy działalności tego samorządu, bo sam kieruję innym, innym samorządem, ale chętnie, bo myślę, że w tym temacie tu, tu jesteśmy, żeby mówić o sprawowaniu polityki dwóch partnerów i, i, i koalicji.
To jest fakt.
I, y, nigdy nie było czy takich sytuacji, gdzie ja tylko zacytuję ten zapis, że wszystko będzie realizowane w zależności od możliwości finansowych oraz, oraz po ocenie ekspertów z danej dziedziny, w, w, razie, w przypadku możliwości prawnych konkretnego procesu i procedury programowej. I jeżeli padają takie słowa jak ktoś nas oszuka albo jesteśmy nie, nieuczciwi, to zresztą to jest retoryka pana przewodniczącego, która padła w przewodniczącego Szczota, która padła z wielu ust, w wielu kierunkach i w wielu mediach. I to najbardziej boli, najbardziej obraża, bo jeżeli e, siadamy do stołu i rozmawiamy o czymkolwiek z działań programowych, bo można wszystko zapisać w umowie pierwotnej, tylko na miły Bóg proszę wiedzieć i pamiętać, że życie idzie do przodu, każdy się, jak życie się rozwija, każdy z nas się rozwija, sytuacja stawia nam różnego rodzaju przeciwności i nie możemy w obecnej sytuacji konstrukcji budżetu żądać tylko wydatków bieżących, zapominając o, jakoby za, na przykład o inwestycjach, gdzie już tu nie będę wchodził w ansę konstrukcji budżetu, ale nie można, nie można zapominać też o podstawowym wariancie, podstawowym wariancie szukania oszczędności.
Dobrze. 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 Przykład. Przykład, pan Sławomir Szczot mówi, nie pierwszy raz, nie pierwszy raz koalicjant, nie pierwszy raz koalicjant nas oszukał.
Nie?
Proszę podać jakiś przykład, w czym was oszukał koalicjant.
Minęły, minęły dwa lata, d, y, dwa budżety kreowane, dwa budżety. Y, y, dzieliliśmy y, dwadzieścia trzy miliony, dwadzieścia trzy miliony wolnych środków i nie znalazły się te pieniądze ani w jednym budżecie, ani w drugim, ani w jednych wolnych środkach, ani w drugich wolnych środkach na projekty zgłaszane przez Prawo i Sprawiedliwość. Jeśli chodzi o, yy, czy nie ma pieniędzy, czyli, czyli pieniądze są.
Dobrze, ale w czym oszukał was koalicjant?
Jeśli chodzi o prawne rzeczy, jeżeli te, te nasze projekty gdzieś już w Polsce były realizowane, to znaczy, że są możliwe do zrealizowania.
No ale
Dobrze, tylko jeszcze raz
panie Sławku, na miły Bóg,
A kwestia...
pytam, w czym oszukał was koalicjant?
jak ja słyszę takie, jak ja słyszę takie rzeczy, nie.
Nie, ja proszę o konkretną sprawę, w czym oszukał was koalicjant.
Odpowiadam. Nie pozwolił nam zrealizować naszego, naszej części umowy koalicyjnej.
Centrum Kształcenia.
Wszystko. Tam, tam jest wiele, wiele rzeczy.
Tak? Nie?
Wiele rzeczy.
Nie, i, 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 ja mogę,
E-dzienniczki, tablety, centrum kształcenia.
No wszystko, no wszystko.
ja mogę panu powiedzieć, ja mogę powiedzieć, nie, ja mogę powiedzieć, co koalicjant pomógł zrealizować, mimo to, że to nie było doskonałe i mądre, ale podglądanie pomysłów, czy powielanie pomysłów, które albo realizuje rząd, albo się same realizują, bo przecież yy, to Edukacja <clears throat> wodna, co trzeba powiedzieć jest dobrym pomysłem, ale to jest realizowane tu i ówdzie, wszędzie i nie tylko w mieście, ale w mieście też.
Po prostu wszystko.
E-dzienniczki są realizowane i no samodzielnie, tylko nie można, no nie można mylić pojęcia Rady Miasta z pojęciem Rady Pedagogicznej czy Rady Szkoły. To jest obowiązek i kompetencja szkoły wymyślać i tworzyć takie rzeczy. Naszą rolą czy rolą Rady jest nie przeszkadzać. A na mnie Bóg, jeżeli mówimy o Centrum Nauki, to ja Państwu powiem, że mi się garnitur Schwarzeneggera podoba, a Sylwestra Stallone jeszcze bardziej, tylko żaden na mnie nie pasuje. I to, co ktoś widział w Toruniu, niekoniecznie pasuje w Lesznie. To my musimy na swój model, na swoją miarę zrobić coś, co jest porządnego. Mówimy o oszczędności, a jednocześnie chcemy tworzyć twór, który jest kosztogenny, który, który nic nie daje. A z drugiej strony mądrzy ludzie podpowiadają, tylko to jest taka, powiem szczerze, metoda troszeczkę arogancka i metoda ignoranta, która, która nie chce słuchać podpowiedzi ludzi mądrzejszych, specjalistów w tej branży, którzy mówią, że to nie tak i nie tu.
Ale czy wyście o tym z PiSem mówili wcześniej?
Ale oczywiście tylko należy słuchać ludzi, którzy radzą.
I czyli nie chcieli słuchać?
Słuchać ludzi, którzy radzą. I, i ludzie, którzy się znają na tym, z, zjedli za przeproszeniem trzy pary zębów na, na tworzeniu nauki i edukacji, mhm. mówią, że dajemy pieniądze i mimo wszystko, idąc śladem Centrum Nauki, miasto, jak ja widzę, dało raz sto tysięcy, drugi raz teraz trzysta tysięcy, ale na konkretny rozwój nauki, na wspieranie nauki.
Pan, pan Sławomir Szczot.
Ja absolutnie się nie zgadzam, no bo jeżeli ten sam ekspert, o którym pan, pan starosta zechce mówić, mówi, że tablety to jest katastrofa, że laptopy to są, internet to jest katastrofa, że młodzież z tym nie powinna mieć do czynienia, no to ja dziękuję za takich ekspertów. Więc po prostu uważam tak, że to jest, to jest, panie przewodniczący, to jest y, możliwe do wykonania, wcale niedrogie.
To jest niepotrzebne, jak jeżeli to już jest wprowadzone.
Są różne przykłady w kraju. Ja każdemu radnemu pokazałem te wszystkie przykłady, które w kraju funkcjonują. Można byłoby to zrealizować bez problemu. Dowód, znaczy, dlaczego to jest potrzebne? Dlaczego akurat Cent- Leszczyńskie Centrum Nauki? W październiku ogłoszono badania, w której polscy dziesięciolatkowie wypadli najgorzej w Europie. Nawet Rumunia nas prze, prze, prześcignęła w rozumieniu matematyki.
A w Rumunii są centra nauki?
Yy, sekundę, yy, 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 prześcignęła nas yy, Rumunia, ostatnie miejsce w Europie i przedostatnie miejsce w Europie. Yy, za nami tylko Turcja jest, że tak powiem, która już w zasadzie, nie, to nie jest Europa, ale Turcja, która przedostatnie w rozumieniu nauk przyrodniczych. No to jest po prostu katastrofa. My mówia, uważamy, Leszczyńskie Centrum Nauki miałoby wspierać edukację tą formalną, dzieci i młodzieży. Pokazaliśmy, że jest to możliwe. Pamięta pan te pokazy?
Ale jak i gdzie, jak i gdzie, gdzie to ma funkcjonować?
Ale to są szczegóły.
Kto ma się tym zajmować?
Proszę pana, ale to są szczegóły.
Nie, nie, to nie są szczegóły. Proszę pana, jeżeli pan mówi, ja mam pomysł, a jak to będzie robione? A co mnie to obchodzi? Niech, niech sobie organ wykonawczy zrobi. No nie można takimi kategoriami.
Ale ja pokazuję.
Miasto to nie jest piaskownica, a, a, a rada to nie jest, to nie są klocki, że można, można to przestawiać.
No to dobrze.
Pan w swojej gazecie, cytuję, w swojej gazecie Dzień Dobry, tak zdaje się napisała, pisze, że nauczyciele, dyrektorzy, a za nimi uczniowie leszczyńskich szkół są za murzynami.
Panie przewodniczący. Mhm.
I mówienie to do grona tysięcy osób zaangażowanych w edukację w tym mieście, że są za murzynami, jest, o, o, obraża totalnie wszystkich. Jeżeli się y, chce coś wymyślić, to trzeba wiedzieć, jak to stworzyć, jak to powinno funkcjonować, bo dzisiaj raptem y, tablety w, w szkołach funkcjonują, ale tam, gdzie mogą funkcjonować. Przecież y, idzie program y, krajowy, to my chcemy wyjść przez, przed szereg i teraz rozdamy wszystkim, bo my musimy być pierwsi i to rozdać. Po co to rozdamy? Kilkaset czy kilka tysięcy, żeby jutro było, trafiło do domu, gdzie nie ma internetu na przykład?
Dobrze, proszę panów, e, PiS, z tego co wiem, PiS mówił, e, no boli nas to, że prezydent zgadza się na wszystko, co proponuje Platforma, a nie zgadza się na nic, co mówimy my.
No nie, dokładnie. I oni, i oni to wykorzystują. Myślę, że Platforma to wy...
Niekoniecznie prezydent zgadza się na wszystko to, co, co życzy sobie Platforma, ale jeżeli mówimy o polityce, to polityka polega na, na, na rzetelnym dialogu. Jeżeli naszym jednym z podstawowych warunków było zmniejszenie, zmniejszenie zadłużenia. Jeżeli z siedemnastu schodzi do trzynastu i pół, no to chyba jest to jakiś rzeczowy kompromis, gdzie w perspektywie znajdują się planowane ważne inwestycje, bo lepiej mówić o inwestycjach, na miły Bóg powtarzam, dla budżetu niż o wydatkach bieżących, bo to we wskaźniku kiedyś odpokutuje i mówimy o...
Ale czy, czy to nie jest tak?
i
Za, załatwiliśmy, cośmy chcieli?
nie, Platforma jeszcze swoich rzeczy, których miała, wszystkich nie załatwiła, ale to jest czteroletnia kadencja, a może zakładamy ośmioletnia. Dość burt, pyskówek, dość pośmiewisk.
Znaczy, panie przewodniczący, jest pewna nierównoległość.
Pa, pan Sławomir Szczot?
Nie, nie, znaczy ja myślę, że tutaj ta rozmowa jest no, bardzo nie, nierównoważna, bo
Do, jak będziemy się spierać o równowagę,
Ale
więc, więc
pan Sławomir Szczot, proszę, ba, proszę bardzo, pan
wiele razy pan się wypowiedział sam.
jest, jest taka zasada, panie przewodniczący, że jeżeli ktoś czegoś nie chce zrobić, to wymyśli sto dziesięć sposobów na to i, po, i przykładów, żeby tego nie zrobić.
Sławomir Szczot.
I rzeczywiście to tak wyglądało, że koledzy wymyślali co nuż, co rusz coś nowego, żeby tylko tego nie zrobić. Jeden podam przykład. Jeden z tych właśnie ekspertów Platformy Obywatelskiej powtarza co spotkanie, że my chcemy budować w sensie cegła po cegle Leszczyńskie Centrum Nauki. A my od, od początku mówimy, że żadnej budowy nie przewidujemy. Więc To jest takie słuchanie, to, takie, to, to jest taka ciągła retoryka, y, która moim zdaniem gdzieś mija się z, z rzeczywistością, z prawdą.
Mhm.
To zdanie, które pan przeczytał, to jest w ogóle wyrwane z kontekstu i musiałby pan przeczytać dwa zdania wcześniej, dwa zdania później, żeby, żeby cytować.
O zgrozo przeczytałem całe.
Yy, więc dwa zdania wcześniej, dwa zdania później, żeby takie, takie cytaty. Więc jeszcze raz, moim zdaniem nie było woli od początku, bo rozumiem, jedna rzecz może się nie podobać, ale tam się wszystkie rzeczy nie podobały. Rozumiem, yy,
Tak.
Ale, ale Rada, Rada właśnie idzie w, w kierunku w kierunku Centrum Nauki.
nie, nie było woli na, nie było woli na przyjęcie naszych projektów.
Rada właśnie zdecydowała, daje trzysta tysięcy na y, nowoczesne środki edukacji. Przecież jest, y, proszę dostrzec to, że y, rękoma tych ludzi, szkoły, wolontariatu, sponsorów po, powstało Centrum y, obserw, obserwa, y, astronomiczne, Obserwatorium Astronomiczne, przepraszam, w innych szkołach inne placówki naukowe, czy i, i, to, i te rzeczy trzeba rozwijać, a nie tworzyć coś, co jest dzisiaj.
Pan Sławomir... Pan... Pan Sławomir Szczot... Pan Sławomir Szczot na sesji w czwartek powiedział, że jest koalicja Lewica-Platforma?
Takie odnoszę wrażenie od początku, że to jest taka gra, myśmy byli tylko straszakami, myśmy byli tylko straszakami w takiej grze, nie wiem o co, jeszcze dzisiaj nie wiem o co, między Platformą a y, S L D.
Nie, to ja, to ja panu, to ja panu powiem o co, bo przede wszystkim koalicji Platformy i S L D nie ma, ale jest na pewno koalicja Platformy i Zdrowego Rozsądku, bo w tym porozumieniu, które myśmy z PiS-em zawarli, to między tymi kilkuset wersami mniej czy bardziej mądrych i ważnych słów jest, jest dużo zdrowego rozsądku. I my jesteśmy zawsze w parterze z Nowym Rozsądkiem. A to, jak pan przewodniczący mówi, że Platforma wykorzystała i yy, od początku coś tam planowała, chciała była...
Takie odnoszę wrażenie.
To ja panu powiem, co pan planował od początku, bo to, to jest pański cytat, że gdzie my staramy się, żeby zadłużenie zmniejszyć, nie?
Mhm. Mhm.
A pan przewodniczący na, na spotkaniu z klubem radnych mówi, że są to pana pomysły, to są wydatki bieżące, nie takie duże. Zadłużenie miasta pana absolutnie nie interesuje, bo nigdy pan tu nie będzie rządził, jaki ma, jak pan ma, jakie ma pan przekonanie i mam nadzieję słuszne. To wszystko, co się dzieje, jest panu potrzebne tylko i wyłącznie do kampanii wy-, wyborczej, która,
Takich też słów?
To jest kłamstwo, po prostu zwykłe kłamstwo, bo to jest wyrwane z kontekstu zdania, które nie mają nic...
kto, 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 nie do, ale to, to, czy, to, to, to słuchało ze zdumieniem osiem osób, które potem zrobiło to, co, to, co zrobiło.
Y... Tak, tak, tak.
Interesuje mnie to tylko, nieważne skąd na, na to miasto weźmie pieniądze, nieważne, czy to jest mądre, czy głupie, ludzie kupią wszystko. Ludzie mają tylko, ludzie, to,
To, to oczywiście to bzdura, to jest po prostu kłamstwo takie, że...
Takie słowa padły, że ludzie kupią
to,
Bzdura, no to jest totalna bzdura,
wszystko.
oczywiście, oczywiście, ta,
bzdura, no kłamie, po prostu kłamie, no.
A macie to nagrane?
tak pan powiedział.
No jak ma to nagrane, no to zobaczymy. No, no to jest po prostu bzdura.
Słuchało to kilka, słuchało to kilka wybitnych osób i, i właśnie po, po takich zdaniach, że Trzeba tylko mówić, robić, drobne, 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 drobne kwestie, wydatki bieżące to są drobne pomysły, kupić to, wydać na, wydać na
Wy, wykonywać program, powiedziałem. Nieprawda, to jest w ogóle kłamstwo, panie...
Jak?
tamto. I ja to tylko
Proszę to przerwać, bo to jest po prostu kłamstwo.
Jak?
spuentuję, że jak, jak chce się zerwać koalicja, jak chce się wyjść z domu, jak chce się rozstać i trzasnąć drzwiami, to nawet światło w lodówce przeszkadza i powód każdy się znajdzie.
Zwykłe kłamstwo, no.
No ale kto, kto zerwał tak naprawdę tę koalicję?
Każdy.
Czy
No moim zdaniem Platforma Obywatelska nie, u,
Koalicję zerwała ignorancja i arogancja. I, i tak jak w kraju, bo PiS teoretycznie, powiem szczerze, y, może mieć y, słuszne założenia, bo ta partia ma wiele y, dobrych haseł i dobrych cech, ale tak jak w kraju problemem PiSu jest Kaczyński, tak w Lesznie problemem PiSu jest Szczot.
to widzicie państwo, taka, to jest taka retoryka wskazywania, kto tu jest tym gorszym, lepszym.
I, i jeżeli albo, panie przewodniczący,
No.
kto zerwał tak naprawdę tę koalicję?
albo pan się zmieni, albo pana zmienią, ale
Zawsze można mnie zmienić, to nie jest problem z demokracją.
albo no, to, tą chorobę też można zdefiniować, jeżeli pan sobą po, po, spróbuje popracować i zacznie pan słuchać, co, co ludzie do pana mówią,
Tak. Proszę państwa, no nie, no to jest
Już na koniec.
no.
Czy, czy,
absolutnie, to jest, to jest arogancja, kompletna arogancja to Platformy Obywatelskiej, tak jak w kraju arogancja Platformy, tak tu mamy z arogancją Platformy, no kłamią po prostu, żywe, kłamią swoich wyborców,
czy,
Ale, ale to, to
kłamią nas, kłamią, oszukują nas, to po prostu to jest szok, po prostu szok.
czy PiS jest zadowolony z tego, co się stało?
Jestem w szok. Z czego zadowolony może być?
no,
No z czego, że, że, że nie ma, nie, do, nie
proszę pana,
A czy Platforma jest zadowolona z tego, co się stało?
dotrzymali słowa? No absolutnie.
Platforma nad tym ubolewa, bo mamy przed sobą teraz ciężki okres, problem.
No coś strasznego to jest.
Ja wiem tylko jedno i, i żal mi jeszcze tych trzech pozostałych radnych PiSu, którymi pan doskonale
Katastrofa, no.
M- musimy kończyć, więc
manewrował i, i, i ogłupiał i, i tak samo jak pan oszukiwał wszystkich radnych do tej pory.
To znaczy, a, a pan ilu radnych kierował, telefony wykonywał do radnych, co mają robić, czego mają nie robić, prawda, jakie interesy chronić, czyje interesy chronić?
W tym przypadku nie, w tym przypadku nie musiałem. Albo w, albo w
No, no właśnie,
jak Państwo
żadnym, w żadnym, w
dokładnie, tak, tak.
słyszą, jak Państwo słyszą, rozwód jest raczej przesądzony i ostateczny.
żadnym innym. Tak.
Panowie Krzysztof Piwoński i Sławomir Sztot byli naszymi gośćmi. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia.
Uprzejmie.
Rozmowy Elki. Dyskusje, opinie, komentarze. Codziennie o dziesiątej piętnaście na antenie Radia Elka.